Dzień dobry, jestem Maja.
Dzień dobry. A ja Karol. Razem uczymy języka polskiego w Kazachstanie. Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, co może pomóc Wam w nauce języka polskiego? Jakie są Wasze sprawdzone sposoby? Pamiętajcie, że ważny jest częsty kontakt z językiem, minimum cztery razy w tygodniu. Spróbujcie zmienić w telefonie ustawienia na język polski. Dzięki temu za każdym razem, gdy sięgniecie po telefon, będziecie utrwalać pewne zwroty. Idąc do sklepu, róbcie listę zakupów po polsku. Załóżcie zeszyt, który będzie dziennikiem albo pamiętnikiem. Zapisujcie w nim codziennie kilka zdań na temat tego, co się wydarzyło.
Możecie również nakleić w domu takie karteczki z nazwami przedmiotów, mebli. Dzięki temu szybciej je zapamiętacie. Spróbujcie znaleźć codziennie chwilę na krótką powtórkę słownictwa. Pomogą Wam w tym samodzielnie wykonane fiszki, na przykład takie, lub popularne aplikacje na telefon, na przykład Duolingo. Na pewno większość z Was zna i korzysta z czata G P T. Za każdym razem, gdy macie jakieś pytanie, spróbujcie zadać je po polsku. Sztuczna inteligencja bardzo lubi komunikację w naszym języku. Wiemy już, że ważny jest częsty kontakt z językiem. Dzięki najnowszej technologii możemy z każdego miejsca na Ziemi słuchać radia po polsku, słuchać audiobooków polskich autorów, czy też oglądać polskie filmy. Warto znać te strony. radio kropka p l. Oprócz polskich stacji radiowych znajdziemy tu ciekawe podcasty na różne tematy. Strona T V P V O D. Tu natomiast znajdziemy różne polskie produkcje filmowe, seriale. Każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o YouTube, oczywiście słuchamy muzyki, polskiej muzyki, do tego warto śledzić tekst, czyli jednocześnie słuchamy i czytamy. Oczywiście na YouTube mamy też kanał EasyPolish. Znajdziecie tam bardzo wartościowe i ciekawe materiały potrzebne do nauki. Natomiast na Instagramie polecam konto speakpolish.
Oczywiście dla młodzieży, która niechętnie czyta książki albo ogląda filmy, mamy do polecenia naukę przez zabawę. Ta forma nauczania języka polskiego również się sprawdza jak pozostałe, które już przedstawiliśmy. A teraz parę takich gier internetowych. Pierwszą z gier jest Akinator. I Akinator zwraca się tutaj do nas. Pomyśl o postaci realnej lub fikcyjnej, a ja spróbuję zgadnąć, kim ona jest. Naciskamy Zagraj i w tym momencie myślimy nad postacią, którą Akinator ma nam zgadnąć. Pomyślmy o na przykład Lechu Wałęsie. Czy postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Tak. Czy twoja postać mówi w tym samym języku co ty? Tak. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać ma dziecko? Tak. Czy twoja postać gra zawodowo w piłkę nożną? Nie. Czy twoja postać jest politykiem? Tak. Czy twoja postać stała się sławna niedawno? Nie. Ale już widzimy, że Akinator ukierunkowuje swoją odpowiedź poprzez zadawanie takich pytań, między innymi o polityce. Czy twoja postać była lub jest premierem rządu? Nie. Czy twoja postać była lub jest prezydentem państwa? No i tu już widzimy, że jesteśmy bardzo blisko odpowiedzi, bo Lech Wałęsa był prezydentem Polski. Odpowiadamy tak. Czy twoja postać nosi wąsy? Tak. Czy twoją postać nagrodzono Nagrodą Nobla? Tak. No i raczej będzie już za chwilkę odpowiedź. Czy twoja postać lubi się przytulać? Nie wiem. Ale dokładnie. Akinator zgadza, że jest to Lech Wałęsa, także możecie pomyśleć o jakiejkolwiek postaci i odpowiadać na pytania Akinatora. Kolejną grą są Literaki. Literaki to takie polskie Scrabble. Gra polega na układaniu słów i wygrywa ten, kto ułoży słowa o wyższej wartości punktowej. Kolejną grą jest Babadum. Babadum składa się z pięciu gier i jedna z takich gier to
Balon.
otrzymujemy słowo balon i z tych czterech obrazków wybieramy poprawną odpowiedź.
Worek.
I jeśli odpowiedź jest poprawna, z lewej strony naszego ekranu pojawia się kciuk w górę. Jeżeli natomiast odpowiedź jest błędna, to po prawej stronie na czerwono wyświetla nam się kciuk w dół. I mamy teraz słowo worek. Naciśniemy źle i jak widzimy, kciuk poszedł w dół.
Mechanik.
Następną grą jest Wordwall. W wyszukiwarce Google wpisujemy Wordwall i temat, który nas najbardziej interesuje do nauki. Ja wpisałem Wordwall, słownictwo. Klikamy w pierwszy link i szukamy gry, która nas najbardziej zainteresuje. I wybieramy grę o tytule Błędy językowe. I jest to test, mamy dwadzieścia pytań, my odpowiemy na jedno, która forma jest poprawna. pięć pomidory czy pięć pomidorów. Jeśli odpowiedź jest poprawna, to przechodzimy do następnego pytania. Kolejna gra to znajdź pytanie, znajdź odpowiedź. I ta gra polega na znalezieniu odpowiedzi do pytania. Pytanie znajduje się w górnej części karty, a w dolnej części jest odpowiedź. I nasze pytanie brzmi, jaki jest Twój numer telefonu? Na tej karcie jest napisane nic nowego, ale jak wiemy, jest to błędna odpowiedź, więc szukamy odpowiedzi na pytanie. I znaleźliśmy, jaki jest Twój numer telefonu? Odpowiedź poprawna. I widzieliśmy, że karta zaświeciła nam się na zielony kolor. Jeśli będzie odpowiedź błędna, kolor karty zmieni się w kolor czerwony. I ostatnią grą jest Poznaj Polskę. Jest to gra, w której wybieramy się w podróż po Polsce i odwiedzamy wiele miast w naszym kraju oraz poznajemy ich legendy. Zapamiętajcie te gry, bo mam nadzieję, że któraś z tych gier akurat Wam się spodoba.
Ostatnią formą nauki, którą chcemy przedstawić, jest oczywiście nauka języka polskiego z pomocą różnych platform internetowych. Popularna jest strona epolish kropka e u, na której możecie znaleźć mnóstwo materiałów razem z serią podręczników krok po kroku. Minusem tej platformy jest to, że trzeba wykupić subskrypcję lub wpisać kod z podręcznika. Myślę, że warto, bo na tej stronie znajdziemy nie tylko właśnie dostęp do podręczników elektronicznych, ale także gry interaktywne, fiszki, słownik, a nawet forum, na którym możemy coś przedyskutować.
W pełni darmowa jest natomiast strona Po polsku po Polsce. Mamy tu pełny kurs języka polskiego. To jest taki kurs na poziomie A jeden. Mamy tutaj oczywiście zadania do słuchania, trochę czytania, trochę gramatyki, poznawanie nowego słownictwa. Również na tej stronie mamy zakładkę z podstawowymi informacjami o Polsce, a także bank słów, czyli wyjaśnienia podstawowych terminów, które są niezbędne, by uczyć się na przykład gramatyki. Zachęcam Was również do sprawdzenia platformy polski kropka info. Ta strona wymaga logowania, ale jest bezpłatna. Możecie utrwalać tutaj gramatykę lub skorzystać z gotowego kursu. Tak wygląda zakładka z gramatyką. Wybierzmy na przykład rzeczowniki. Jak widzicie, jest tu mnóstwo teorii, która jest potrzebna, żeby zrozumieć takie podstawy gramatyczne. Mamy też podstronę kursy. Tu wybieramy interesujący nas poziom, na przykład A jeden. Tutaj mamy dowolne tematy, na przykład dzień dobry, moja rodzina, jak wygląda Ewa. Widzimy, że są to tematy takie podstawowe. Mnóstwo ciekawych treści znajdziecie na stronie Polski na wynos. Możecie tu rozwijać wszystkie sprawności językowe, czyli czytanie, mówienie, pisanie, słuchanie. Są również gotowe lekcje na różnych poziomach zaawansowania, słownictwo, gramatyka. Wybierzmy na przykład czytanie. Poniżej są zaproponowane tematy. Jak widzimy, przy nich jest wpisany poziom. To też pomaga wybrać nam odpowiednie materiały. Tu na przykład mamy taki ambitny temat, biografia Marii Skłodowskiej-Curie, poziom A dwa B jeden. Najpierw jest rozumienie tekstu, słownictwo, a później mówienie. Jeśli zatem preferujecie taką formę nauki w domu, to warto skorzystać z tych właśnie stron internetowych.
Niestety żadna platforma nie zastąpi żywego kontaktu. Nauka w grupie rówieśniczej jest bardzo ważna, dlatego znajdźcie czas, by przyjść do polskiej szkoły. Dzięki temu utrzymacie kontakt z językiem polskim i miło spędzicie czas. Bądźmy razem.
Bądźmy razem!